Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Polska Lama, witam Was wszystkich. Założyłem nowy klan, PolskiYouTube. To nie oznacza, że hajsy są już, wiesz, odstawione. Hajsom pomagam, jestem za hajsami, ale jestem kapitanem nowego klanu. Bardzo zapraszam. Możecie zrobić również tak na przykład, albo na początku hajsy. Można też tak zrobić, tak. A, nie można. Dobra, no to ja tam jestem pyt, hashtag pyt. Jeśli ktoś nie będzie wiedział, co to jest pyt, to jest PolskiYouTube. Zapraszam do mojego klanu. No to co, no to. To jest dzisiaj, znaczy to był jakby to, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Więc no, tak wygląda. Co do nakręcania Agario, to pierwszym youtuberem, który nakręcił Agario, był Rewigiusz. Rewi był pierwszym, Mandzio drugi. Z tego co widziałem, ja jestem 17. No nie youtuberem, tylko nagrywającym Agario. No to zapraszam tam ludzi, którzy to lubią, nagrywają, do nagrywania tego częściej, bo to naprawdę wciąga, ludzie to oglądają, są lajki za to. Polecam. Bardzo, bardzo polecam, więc co mogę jeszcze powiedzieć o Agario? Ta gra się nazywa Agar. I o to tylko domena, bo jest jeszcze taka gra cursor.io. I o to jest domena. Więc nie mówcie, że graliście w Agario, tylko w Agar, bo to jest nazwa tego, a to jest tylko domena. Z tą kropką oczywiście. Chyba nakręcałem odcinek? Nie wiem, czy nakręcałem odcinek z Cursor.io, bardzo, jest jeszcze tym kursorem, o nie? Musisz przejść nie dotykając czarnego i to jest takie wkurzające, bo to jest takie trudne.
A i PYT, czyli PolskiYouTube będzie walczył z RZTW. No tak, będzie z nimi walczył, bo PolskiYouTube i Hajsy są razem. Hajsy to jest jakby kraj, a PolskiYouTube to jest, nie wiem, miasto. Na przykład, nie wiem, Poznań w Polsce. Dobra, no to nie będę was zanudzał, to jest taki, to nie będzie długi odcinek, 6 minut ten będzie miał. Bardzo pozdrawiam mojego kolegę Doriana. U niego ostatnio nakręcaliśmy odcinek na Cube Games. Bardzo go pozdrawiam. Proszę dla niego o suby, lajki, komentarze. Dislike'i nie wchodzą w grę. Więc bardzo polecam. Tam będzie Dorian nakręcał. On nakręca często odcinki, ja rzadziej trochę. Znaczy ja już się troszkę rehabilituję co do tego. Ale on nakręca częściej moim zdaniem ode mnie, że tak mi się zdaje. I co do tego, tej top 10, będę szczęśliwy, jak zobaczę, co do tutaj tej top 10, to bym był bardzo szczęśliwy i dumny z mojego klanu polskiego YouTube'a, jakbym przynajmniej w top 10 zobaczył nick, hashtag PYT, byłbym szczęśliwy. I zapraszam was do grania w Agar.io. Pewnie myśl, no, proszę was, bo albo hajsownicy polskie, to nie ma różnicy. Sprawia mi radość, jak tutaj zobaczę hajsownika. Trochę biorę się w garść, jak zobaczę tutaj Zigiusza, którego często widuję tutaj, szczególnie jako piąte, szóste miejsce. Czasami też czwarte mu się udaje. To mam taką determinację, zbieram się w sobie i wy też tak powinniście robić. Zebrać się w sobie, pozbierać te małe tutaj kuleczki, pozjadać tych mniejszych, powysyłać na nich te kolczatki, jak to niektórzy nazywają.
Jeśli ktoś nie wie, jak to wysłać, to ja już mówię, nie będę pokazywał tego, bo zanim to nazbieram, to trochę czasu zajmie. Robi się to tak, jeśli tutaj macie tą, to jak na to najedziecie, to was rozwala, nie? Na mniejsze. To musicie swoją masę wysyłać na to i to wtedy wyślecie to, tak jakbyście kliknęli spację. I wysyłacie na większego, on nie do końca się rozdziela, tylko jakoś połowa. I możecie podejść do niego tylko ostrożnie i go zjeść. Po kolei, powoli. Więc, jak już mówiłem, że będzie też 6 minut odcinka, przedłużyło się trochę, ale no co ja będę tam mówił, no zapraszam was do grania w Agar.io. Proszę też o wchodzenie na stronę na Facebooku Polska Lama. No i wszystkiego najlepszego. Mam zamiar zrobić dzień, święto hajsownika. I to powinno się odbyć 5, tak mi się wydaje. Możliwe, że czerwca. Nie no, co ja gadam. Nie no, ale 5 niech to się stanie, bo piątka tak trochę bardziej do F jest podobna. Nie. Piątka tak do F. No zobacz. Jeszcze taka. No to się powinno odbyć 5. Co by to jeszcze wam powiedzieć? Możliwe, że to odbędzie się 5 lipca. Nie, wiem. 5 sierpnia to się odbędzie. Dzień tego hajsownika. Bo a i jeszcze co do tej FIFA z poprzedniego odcinka. Proszę Was o tym i pod tamtym, pod wszystkimi ogólnie proszę Was o lajki, o komentarze. Znaczy, powiem to tak. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Zapraszam Was do oglądania moich odcinków. I wszystkiego najlepszego, przyszłego, lipcowego Dnia Hajsownika. Żegnam się.